F-35 dla Indii, czy jednak Su-57E? Tak, w Indiach te dwie konstrukcje się po raz pierwszy spotkały, były tak blisko siebie, czyli na płycie lotniska stał F-35 i Su-57 blisko siebie. Oczywiście pamiętajcie, że Indie są państwem, które są duże, najludniejsze państwo na świecie. Jeśli chodzi o powierzchnię, jeśli chodzi o to, jak ich rola, jeśli chodzi o gospodarkę światową, to też jest coś, co się cały czas zwiększa. I jest to też państwo, w przypadku którego posiada ono sąsiada, którego uważa za bardzo duże zagrożenie, więc tutaj bezpieczeństwo jest przez nich traktowane w sposób bardzo ważny, w tym na przykład zdolności lotnicze, ponieważ musicie sobie zdawać sprawę, że lotnictwo jest jednym z tych najważniejszych elementów, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. I Indie oczywiście posiadają dosyć rozbudowane lotnictwo, chociaż i tak nieporównywalnie mniejsze niż ich potrzeby, oparte na migach 29, su-30, teraz mocno stawiają na swojego Tejasa, czyli własną, tak to nazwijmy, konstrukcję, czyli samolot wielozadaniowy, ale taki raczej nie za duży, ale jednak samolot wielozadaniowy. Teraz ma wejść jego nowa wersja, która ma mieć wyeliminowane te wszystkie niedociągnięcia tego pierwszego Tejasa, ale też opracowują własny samolot piątej generacji. Tylko że to opracowywanie dopiero się rozpoczęło i ono będzie trwało wiele lat, jeśli oczywiście otrzymają wsparcie z zewnątrz, a myślę, że tu nie będzie problemów. I wiedzą, że troszkę im brakuje właśnie tego typu zdolności, czyli samolotów o obniżonej wykrywalności, o możliwościach, jakie dają samoloty piątej generacji. I tutaj ta obniżona wykrywalność jest tylko jednym z elementów tego typu samolotów, ale o tym chyba kiedyś porozmawiamy tak dokładnie. I potrzebują przynajmniej stu kilkunastu samolotów tego typu. W znaczeniu, zanim opracują własną konstrukcję, jeśli opracują, jeśli będzie taka jak trzeba, tu mogą być pewne problemy, będąc doświadczonymi tymi, jak im to wychodzi, ale cały czas próbują i wychodzi im coraz lepiej, naprawdę coraz lepiej, to do tej pory muszą kupić te samoloty. Pamiętajcie, że Chiny posiadają w zależności od źródeł od stu kilkudziesięciu do 300, nawet 300 samolotów piątej generacji, prawie piątej generacji. Tam dalej są problemy z silnikami, tam dalej są problemy z awioniką, ale ten ich program cały czas się rozwija i w końcu dojdą do miejsca, gdzie one już będą pełnoprawnymi samolotami piątej generacji. Ale nie wolno ich w jakikolwiek sposób, nie wolno im umniejszać ich zdolnościom, ich możliwościom, tym chińskim samolotom piątej generacji, tak już je nazwijmy.
I Indie to wiedzą. Wiedzą, że ta druga strona ma samoloty, cały czas je modernizuje, a oni ich nie mają. Dlatego dużo mówi się o tym, że właśnie te sto kilkanaście przynajmniej sztuk należy pozyskać z zewnątrz. I oczywiście lata temu, 10-15 lat temu, przyłączyli się oni do Rosji i chcieli opracować nie tyle Su-57, co taki wspólny samolot bazujący na Su-57. Czyli Rosjanie mieli mieć swój samolot, ale na jego bazie miał powstać wspólny samolot. Czy też nazwijmy go od razu ten PAK FA, czy też Su-57, niech to będzie wspólny samolot. Tylko że postępy tych prac według Indii były niezadowalające. Ta konstrukcja nie spełniała ich wymagań, zaczynało być coraz drożej i oczywiście producenci nie chcieli dzielić się wiedzą. Więc my dokładamy kasę, my mówimy, że kupimy ich dużo, a wy tylko na tym zyskujecie, a my nic. Żadnych umiejętności, żadnego rozwoju, nic. No i w końcu zerwali tą współpracę. Chyba w 2018 roku, z tego co pamiętam, tak ostatecznie. No ale od tego momentu minęło troszkę lat. Su-57 trafił do takiej niskoseryjnej produkcji, czyli kilka egzemplarzy rocznie. Ma ona wzrosnąć w przyszłości, kiedy już zostaną opracowane te docelowe silniki. On jeszcze w znaczeniu Su-57 nie jest tym samolotem, którym ma być, no ale nie umniejszajmy mu. On też może być bardzo groźny. I on nadal jest w grze. I właśnie na Aero India 2025 zostały te dwa samoloty zaprezentowane, czyli Su-57 i F-35. Z F-35 jest inna historia, ponieważ miał być to samolot, który nie będzie oferowany Indiom. Im oferowano bardzo mocno zmodernizowaną F-16, czyli F-21, no ale to była F-16. Indie kupiły po drodze na przykład Rafałki, Rafaele francuskie. Myślały też o innych konstrukcjach, ale brakowało piątej generacji, tylko że Amerykanie stwierdzili, że oni im tych F-35 najprawdopodobniej nie sprzedadzą. No ale czasy się zmieniają i już powstało, może nie powstało, ale już zostało rzucone. Przepraszam, to jest czwarty materiał, który nagrywam <clears throat> i już się plączę. I tutaj mowa o tym, że już padło, że te F-35 mogą być Indiom zaoferowane. Stąd między innymi to wysłanie tego samolotu, stąd też taka, można powiedzieć, propozycja. W końcu to państwo, które ma duże potrzeby i może się skończyć to tym, że ten indyjski program samolotu piątej generacji AMCA może by trwać i trwać i trwać, a tu ktoś będzie kupował dużo, dużo, dużo F-35. Może to tak wyglądać. I doszło do prezentacji i propozycji. No bardzo chcecie? No to może byśmy wam je sprzedali. Pod oczywiście pewnymi warunkami, jeśli będzie to możliwe.
Stąd to pokazanie, stąd ta wręcz konfrontacja. Czy jest to prawdopodobne? Oczywiście, jeśli będzie wola polityczna w przypadku Ameryki, to tak. F-35 jest produkowany na bardzo dużą skalę i już wyprodukowano ponad 1000 sztuk. Tak, ponad 1000 egzemplarzy F-35 zostało wyprodukowanych. Ponad milion wylatanych godzin. To jest coś niesamowicie dużego, to jest gigantyczna skala. Oni produkują obecnie, chcą produkować sto kilkadziesiąt sztuk rocznie. No ale potrzeby też są bardzo duże. Więc samolot sprawdzony, cały czas zmieniany, no już w wersji docelowej, ale cały czas jest on zmieniany, żeby był jeszcze lepszy. I o dużych zdolnościach produkcyjnych, i o dużych zdolnościach, jeśli chodzi o możliwości. A po drugiej stronie mamy Su-57, który jest samolotem, któremu troszkę jeszcze brakuje. Nie tak dużo, jakby się niektórym wydawało, ale jeszcze mu troszkę brakuje, który jest produkowany w jeszcze śladowych ilościach. Tu jednak stwierdzono, że jego cena i możliwości to nie jest aż tak duża przewaga nad na przykład tańszymi, ale jednak nadal nowoczesnymi, na przykład Su-35. Ale tu mówimy o samolocie nowoczesnym, co by tu nie mówić, który ma być, jeśli doszłoby do tej sprzedaży, sprzedany w wersji Su-57E, czyli wersja eksportowa, część rozwiązań zmieniona i jeśli chodzi o możliwości, żeby oczywiście na eksport trafiło coś gorszego i jeśli chodzi o możliwość przystosowania tego samolotu na przykład do wyposażenia, jak to robią często Indie, zagranicznego. Czyli na przykład radar z tego państwa, awionika z tego państwa, systemy, które przenosi na przykład z kilku państw. Więc tu jest ta propozycja na stole. Bardzo ważna propozycja dla producentów Su-57, ponieważ oznaczałaby po prostu dopływ środków. Jeśli jakieś państwo zamawia 100, dajmy na to 16 samolotów, 100 kilkanaście samolotów, to wyciąga kasę. Wtedy można zwiększyć moce produkcyjne, można dopracować konstrukcję, można ją modernizować. Są po prostu środki. To jest bardzo ważna sprawa, więc myślę, że ten kontrakt, ta chęć sprzedania samolotów Su-57 będzie gigantyczna. Tylko że tutaj pojawia się bardzo ważne pytanie, czy ta gigantyczna chęć będzie mogła być przezwyciężona przez ograniczenia, jakie się nakłada na eksport, na sprzedaż tego najnowocześniejszego produkowanego przez siebie uzbrojenia. Czy ta chęć będzie, no można powiedzieć, przezwycięży, jeśli chodzi o ograniczenia, jeśli chodzi o sprzedaż tego najnowocześniejszego własnego sprzętu, tego o największych, najwyższych zdolnościach. To jest bardzo ważne pytanie. Jeśli chodzi o drugą stronę, jeśli chodzi o F-35, oczywiście teraz kilka lat ta produkcja, można powiedzieć, jest obłożona. Okres oczekiwania na F-35 to jest kilka lat, ale trzeba pamiętać, że są państwa będące bardziej priorytetowymi, bardziej takimi, o które należy dbać. I tutaj nie porównujmy na przykład nas do Indii, one zawsze będą pierwsze. I jeśli chodzi o takie państwo, to państwo, które kupi więcej sprzętu, jest ważniejsze na tej całej światowej układance, więc chociaż Amerykanie mają na razie duże zlecenia, to takie zlecenie byłoby dla nich ważne. Nie tylko ze względu na to, że można sprzedać i zarobić, ale też można uzależnić to państwo i mieć na niego jakiś wpływ. A może rozwinie się to w ten sposób, że tego sprzętu będzie jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. A uzależnienie państwa, sprzedając mu nowoczesne wyposażenie tego typu, to jest coś bardzo ważnego, jeśli chodzi o politykę. I tutaj jestem bardzo ciekaw, czy Indie zdecydują się naprawdę na zakup tego samolotu piątej generacji. Myślę, że tak. Że ta Amka jednak to coś, co potrwa wiele lat, a po drugiej stronie jest państwo, które bardzo mocno i szybko rozwija własne zdolności i buduje gigantyczne ilości tych samolotów. Tak to nawet należy nazwać, tutaj nie ma co mówić, no 20 kilka, 30 kilka Su-57 do 200, 300 chińskich samolotów piątej generacji. No jest różnica, prawda? Choćby on nie był jeden i drugi tak na 100% piątą generacją. I myślę, że Indie zdecydują się na to, tylko że tu zostaje pytanie otwarte. Czy naprawdę Amerykanie będą chcieli sprzedać F-35? I czy, można powiedzieć, dogadają się w tej materii? No, ale też czy te warunki z północy nad Indiami, dalekiej północy, będą odpowiednie, żeby to Su-57 mogło u nich się znaleźć. No ale z innymi samolotami się dogadali, z innym wyposażeniem. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zobaczymy, jak się to wszystko wyklaruje. Fajnie wyglądały te dwie konstrukcje w jednym miejscu. Wygooglujcie, na pewno znajdziecie. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za wsparcie, na przykład poprzez postawienie symbolicznej kawy, czy też komentarz z super podziękowaniem, za polecanie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.